Dorioci, to mniej oczy i tu cłuża, świga, ochień, które w tych a później na się, że w uroczyści z które seminarium, to nie jest to miejsce historyczne kapłyce, seminarium, miejsce, seminarium, ona tak jest, i ich w co mówimy, buchowną, bo tak i tu trochę przychodzą słowo takiego miejsca, jakie

nawet zmienia dekoracji w naszych krawach, przybierają jałynki, szopki, i że wchodzą w taki zwyczajny period i powoli, powoli gotujemy się do czasowego postu. Ale jak jeszcze się dobre Słowo Boże, jakie my się o poczuły, i czytania, i rozbudowy Ewangelii, to możemy zrozumieć, że to nie jest zakończenie, tylko za początek. Це стріляння Господнє, воно нам показує, якою має бути наша тотожність, нас, християн. І сьогодні думаю, що ми маємо з тим дуже великі проблеми, що ми до кінця якби, не розуміємо, ким ми насправді є, які ми маємо дари, які ми маємо привілеї, які ми маємо благодаті, як ми маємо користуватися. To mu warto, żeby my się nienasprawiedliwi uroczyści przeżyły z takim odkrytym sercem. Proszę, Boga pro te, żeby potrybni, to, żeby w odkrył nam tajemnice, jakie nam zaraz potrzebni. Dla tego, żeby spowodować ten czas wojny, czas terwiawy, czas, kiedy nowo stwór nas atakuje ze wszystkich stron, w naszych, w naszych, w naszych sąsiednich, zakonne. Antyludzki, antymoralni, niezgodni z Bożym zapowiedźami. Kiedy widzimy, że świat odchodzi od Boga, odchodzi od życia. Co jest bardzo ważne? o Słowo nam pokazuje, że kiedy zakończy się czas odczyszczenia, Jezus, Maria i Józef z nami nie nazywają, ale konkretnie Słowo nas one idu wykonali wszystko, co było przepisane przez Konał To dla nas bardzo ważne, żeby my, szczególnie, gdy nie widzimy sensu, gdy tracimy jakieś rozumienie, gdy gubimy się w tym tempie, stajemy się założnikami, a nawet rabami manipulacji, mediów, politycznych, różnych, nam trzeba szukać Jezusa. Nam trzeba wszystko wykonali za zakonem Moiseja. To, to powrócić do korzenia, do Bożych zamiarów. Nie trzeba szukać niczego nowego. Nie trzeba niczego oprzymywać, nie trzeba niczego tam udoskonalić. Wszystko jest nam dane. Wszystko jest nam dane, jak na talibcie Światową Pisań. To starcie dzięki sobie przyjmę i powierzę przyjedy i powierzyte. Kiedy już też że chłopu w świątyni, tam, gdzie przyniesli i słuchasz, żeby ocz, żeby widyty, nie o tym a sprawie co pokazuje nam się w ogóle? Znajdę my tak, co nie dumają, brudne, pro dumają, protesuje wajece w naszej krajynie. Baczmy, z kilkimi znamy, neda wsty, ci wsiwizni poruszeni, jakby tych praw, ci poruszeni a T C K, to takie nieludzkie traktowanie swoich komandierów, w swojej krajiny. To pokazuje, że dzisiaj naszą krajinę trzeba oddać Bogu. Nie umiejemy bez Boga prowadzić porządek. Nie ma w nas ładu i harmonii, kiedy my zapominamy o I co pokazuje nam, my stajemy jak zwierzę, bez żalicy do siebie, o tym, o tym, i co tu, że po i zaraz wywołaj, co już nawet, kurczę ten seszczenia, nie wskazał też, co nas niszczać, nasz murów. Rosyjska Federacja, co zrozumiła, co można posłuchać jej, i co wcale wypływa, z ich klinów, agresja, nienawiść, nena, marzenia pomsty, jakaś niewyjaśniona taka złoba u nas. A też, co my sami między sobą żywym, w takim napróżnię, co my zrozumiemy. A zrozumiemy tylko to, to, że my za Bóg próbujemy. To mówimy, że pociągnęliśmy w niebie to, my od razu weszliśmy w chram, a my tutaj tu tak jak nam doznać w jakby przed chramem, ale zapaliło światło. Bo rozumieją, że bez tego Bożego światła te, proszą prostu stary starym my niczego sobie nie zrozumiemy. I tym światłem, jest Słowo Boże. Tym światłem jest Słowo Boże. A tego Słowa w naszym życiu, w naszym codziennym za mało. z nich ludzkich, bardzo różnych informacji, a duże mało Słowa Bożego, jakie jest jedyny prawdziwym światłem, przez jakie można po nas naprawdę po zrozumieć, co się dzieje się, gdzie temna, prawda, ten bricha też, co Boże, dzieci, co nie Boże, co pochodzi od diabła. I co jest również ważne, żeby szukać tego światła. Można żyć w temnie, można nawet przyzwyczaić te do temnienia. I co najbardziej bo się, te że my zaczynamy zwykłych się do temnie. Że nam może powoli, znajdzie tak jakby Duż to się Dużo Bardzo rzeczy kto te za nimi, upadł bez wies, Ktoś tam przeżywa, rodzina próbuje mhm. znaleźć, hmm. szuka, czy w niej czy mi niej złożą się na polu boju. Nikt tu niczego nie, hmm. nie hmm. zna, i nie ma. Tak na prawdę, jej dużo, to widomo. wiadomo. Dzięki czemu ta, ta prawda, się, ta prawda nie podaje się tak, jak powinno. Tak, jak powinno to być, z chętnością, żeby ludzie mieli świadomość, co się się. Potrzeba nam szukać słowa, światła, samego Boga, nie w ludziach. Nikt nam zabezpieczyć świetla, jak nie zapewni tego światła, te jeśli on to nie jest światło, które pochodzi od Boga i Jego słowa. Ciekawa rzecz, syn jaki który tam był w tym chrámie, który przychodzi, tak, można powiedzieć, głowisty, to znaczy, Тобто він приходить до Батьків Сина Божого і починає проповідувати, починає прославляти Бога. Це, є, це такий образ традиції церкви. Ми сьогодні захопилися всіма якимись новими методиками, якимись різними способами. А так насправді ми відійшли від звичайної святої традиції, а вона дуже багата. Jeszcze podjęło się, znaleźli nami swoją moją jedynką synkronną życiarstwę. My w rozciągnęliśmy w odsłuchu komunikacji, propozycji. Jeszcze podejrzewamy na ich historii. Ja, ojciec Sławik, z o.o. braci w mężczyźnie, francuskańcy. Jeszcze podejrzewamy, nami tu znajdę w ciekawości. płycie. Niby XXX wiek, zaczęto stolicie, rozpisy, rodziny, ale jakie bogactwo. Jaka kultura, jaki riwek, de zaraz jest, czemu zaraz my takim, znajdę, jakimś powrchnewym, dużym płytkiem duchownym życia, a że my mają w sobie Bożą zdziwność, życie żytych noju, a my czemuś od ołot dzięki jakim jest powrchęwem ryczemy. I ten Synon jest obrazem, bo widzicie, co on Kiedy on do Jezusa, on tam nie stoi, nie mówczy, nie jest pasywny, nie jest dużo aktywny. Stary Synon, mówił ale on jest dużo taki aktywny, nawet niezrozumiały, jak stary może wziąć w sobie wszystkie energii. A właśnie to jest ta żywa tradycja, świata tradycja, z czego my złożymy emocje w cerkwie, z czego zaczynamy szukać, jak żyły berści Chrystiany, jak chce w seszczu, my zaraz mają, jak one się stwory włosy, to my patrzymy w tą, są duże tylko dynamiki, już działam. I ceję, bo aktwo. Jak my nie możemy, zabudy, jak nie mają, prawa Anna, znając, wdwoju, nie tkwią. Proroczynca Anna, znajomą, szpada była w dwoju i nie pokrytała chramyka, це Як сьогодні нам бракує такої стійкості в молитві, в духовному житті. Ми сьогодні знайте цей прапорець на вітрі повіє в ту сторону, де туди повертаємось, щось відбувається там не туди. Немає цієї стійкості, немає постійності. І це сьогодні є проблема наша християн 21 століття. że my nie jesteśmy poszczególni. A to wypływa z tego, co mówi Bóg w kapłaniach. Ona postępowała w swoich twórcach i postaciach. My się chcielibyśmy, żeby zmienił się świat, żeby było lepsze, żebyśmy byli do siebie bardziej wrażliwi, żeby gdzieś tam byli ludzie, a ono staje się większe i większe. A właśnie dlatego, że my za mało istnimy, nie mamy tej poszczególności, Ми тільки приходимо до Бога, як це каже Стари Преслівля, як тривога, то до Бога. Але як більш-менш безпечно, то ми швидко про нього забуваємо. Кохані брати і сестри, Бог нам дає сьогодні цю урочистість і цю можливість разом переживати тут, в Капиці Розема, в цьому для нас важливому місці. w cie nieco ono na nie samo po sobiewarzły wraże tak, chociaż, że nie je w kramy dżiki poza kramu, że my czekają, tak jak czekają na wybranego na słowa to tak nie czekają na cie tenko, my z możmo do kramu strytnie, jak tam mówić to się proszono do Boga, bo na mnie dzisiejsi wiedzie taku sił, żebyśmy zrozumieli, że my mamy robić, jak my mamy żyć, my mamy dzisiejsi цілу нашу увагу зосередити на Бозі. Нам сьогодні, через Слово Боже, потрібно дуже багато світла. І кожного дня це Слово має проникати наші серця, наші мислення, наші думки, і тоді ми будемо змінюватися і змінювати цей світ. Ми маємо сьогодні насправді повертатися до правди, історії, до традицій, жити і викопувати це багатство, яке є. jego naszą darą, jakie je dla nas zwalaczenia i pościgni z mojej modli, jakżczo my budu nas prawdzi, realną modlitę się popłucuje, pchnie je bołem, jaki rozdaje namę znuszczając czy, czy nas wybrubowuje, nie, wim nas bezmierzy, nie będzie, wim nas sprawił poprze naszego dobra, wim nas sprawił prawdy, wsił nas bezwzględno zpstę. Він це охоче, тільки чи ми цього хочемо, чи ми насправді постійно про бо це Бога просимо, і це є основною метою і стратегією нашого життя. Нехай так буде, нехай для нас таким зірцем, такої віданості, вірності, буде за сімейство Марія. Подивіться, яка вона вірна до кінця всюди, все за законом Мойсена. Yos, ні слова не говорить, але сама присутність показує його стійкість його стійкість в, стій в, стій в, за в, в цій вірі, яку він мав в своєму серці. Нехай вони на нас будуть. І тим, які за нас заступаються, і тим, які нас вчать, цієї стійкості в наш важкий і не час. Амінь. <паспраць>